Między miastem a lasem, nieopodal samego centrum Łodzi, w otoczeniu zieleni, powstaje wyjątkowe osiedle Pine Garden. Nazywam się Dawid Wojciechowski, jestem właścicielem firmy Wojciechowski Elektryka i Automatyka i mam Państwu zaszczyt zaprezentować osiedle Pine Garden. Osiedle będzie się składać z blisko 140 apartamentów i domów w eleganckiej scenerii, wyposażonych w nowoczesny system Loxone. Każdy mieszkaniec będzie mógł indywidualnie zaprojektować swój inteligentny dom. To wszystko sprawi, że życie w Pine Garden będzie bardziej komfortowe, bezpieczne i ekologiczne. Mieszkańcy Pine Garden będą mieli dostęp do licznych opcji inteligentnego osiedla dzięki zintegrowanym i zautomatyzowanym rozwiązaniom dla części wspólnych. We współpracy z GT Factory przedstawiamy standard premium, który oferuje kontrolowany i łatwy w obsłudze dostęp do osiedla, innowacyjne rozwiązania domofonów oraz efektowne, a jednocześnie energooszczędne oświetlenie inwestycji.